Wczoraj, to znaczy dziesiątego grudnia, pod, jak wróciłem do domu, pod śmietnikiem leżały śmieci, to powrzucałem do kubła, potem buraki oczywiście wolą położyć obok, niech później wspólnota płaci. A tutaj znalazłem na innym hasioku, że te dwa karnisze i od rolet trochę, a to nie, nie wiem od czego było, ale nikt nam tego nie da, więc wziąłem. Ale u siebie w domu znalazłem obudowę od... U siebie w domu pod śmietnikiem. Obudowę od Junkersa. Proszę, taka obudowa, coś tam waży. Plastik wyrzuciłem od razu do plastików. Ale dzisiaj byłem na pszoku. To z domu wziąłem. Byłem na pszoku i... I, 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 i wyrzucałem okna. I jacyś ludzie byli i się pytają, a gdzie stal? Ja mówię, do mojego auta. Ale jak? Normalnie do auta mi wrzućcie. Wie, widzicie, trochę amelinium. Głęboki sokownik był. Nie wiem, czy go zezłomuję, czy zostawię do y, tego, do topienia wosku. Nie ma no tego dna, no. Ale tu też by się dało radę, więc luz. Takie coś też od nich dostałem, to z okna wypadło, więc dobrze, że nie wyrzuciłem. A pojechałem za prawą do kolegi, pani szła w stronę śmietnika i mówię, te garki pani nie wyrzuca, ja je wezmę. No i wziąłem. Więc piątek, znaczy niedziela dziesiąty i poniedziałek jedenasty udane. No, więc wszystko gra. Ale teraz patrzcie, teraz zobaczyłem, co to za, za ten sokownik był. C C C P, kurwa. To go chyba nawet w sumie też taka prawda, że pierwszy raz taki widzę. Tylko szkoda, że nie ma tego dna. Jakby ktoś był zainteresowany garnkiem C C P, piszcie. Karnisze mają takie ładne pozłacane rurki, jeszcze skręcane, ale to cienka blacha, więc raczej ich nie używam. Ale się okazuje, że te liście są niemagnetyczne. Prawdopodobnie to jest nal, ale są dobre pomalowane, dobrze pomalowane, więc prawdopodobnie je zostawię. Jakby ktoś był zainteresowany C C C P albo liśćmi. Mam trzy takie, jeden poleciał. To możecie tam gdzieś pisać. I oczywiście garneczki okazały się z nierdzewki. Niemagnetyczne. Dno. Wysłałem paczkę w czwartek, to jest siódmego grudnia. Dzisiaj jest dwunasty. Co ja tam miałem zadeklarowane? Milbery trzydzieści kilo i aluminium sektor i kilogram. Czyli co daje dziewięćset czterdzieści siedem złotych i trzydzieści groszy. Ile będzie? Zobaczymy. trzynastego grudnia, rocznica ogłoszenia stanu wojennego. Ja stwierdziłem, że sobie yy, ja sobie wezmę, posegreguję trochę złom.
Wiaderko, no, tara trzy trzy, zero trzy, przepraszam. W tym wiaderku będzie to samo, a w dużym zero osiem. Więc ja już sobie zaraz to napiszę. I posegreguję sobie dzisiaj mosiądz żółty, mosiądz pobielany, aluminium odlew, nierdzewkę i coś, co tam sobie znajdę. A postaram się jeszcze na końcu to zważyć. Przyniosłem sobie wiadereczko z tamtej hali, ten kartonik z blaszaka. O tym zapomniałem, to też teraz znalazłem. To pamiętałem, to posegreguję, tam drugie wiaderko. Tu czeka towar, oprócz tego kartonu. Na lepsze czasy, czyli czas na rozbieranie. Dwa silniczki od Marcina. Zresztą skrzynka też jest od Marcina. Od Mariusza jest akumulator. Maszyna do szycia. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to się odezwijcie. Jak nie, to ona w tym miesiącu leci na złom. Próbuję użyć mojego nowego statywu. Oczywiście dwoma rękami lepiej się segreguje, więc zaraz spróbuję. No to lecimy z koksem.
No tak, <clears throat> tyle odlewu i znali. Tu trochę się plastyki znalazło. Mosiądz pobiał, no zrobiło mi wrażenie. Nie wiedziałem, że aż tyle się tego już uzbierało. Żółtego no nie ma dużo. Troszkę miedzi doszło. Rzeczy jeszcze do oczyszczenia, do brania, stal. <clears throat> Znalazłem trochę nierdzewki, bo miałem y, wieszak ten i była drewniany trzonek przy nich, nie? Poszedłem rozkręcić, ale magnes był obok. Wziąłem, sprawdziłem, nierdzewka, więc nierdzewka prawdopodobnie też wyjedzie. Nie wiem jak aluminium odlew, aluminium plastyka na pewno. Trzeba to zważyć, jak obiecałem. Tak, na początek idzie do ważenia aluminium odlew. Tarujemy. Jest zero przecinek osiem i na wiaderko. Aluminium odlew jest dzisiaj za sześć czterdzieści, trzynastego grudnia. Czyli pięćdziesiąt trzy złote jest. Zapamiętamy sobie i idziemy po mosiądz. Niosąc te wiadra, już wiem, że rewelacji nie będzie. No jest za duży. To było to. I to i możemy. Tarujemy. Pójdziemy dzisiaj od razu mosiądzem białym. jedenaście kilo. Dzisiaj jest za siedemnaście dwadzieścia, dwieście trzy złote. Przestań się bujać. No i już z aluminium mamy dwieście pięćdziesiąt sześć. Teraz mosiądz, który dzisiaj jest za dwadzieścia złotych i dziesięć groszy. I stówka. Co daje nam? Co teraz? Kurde.
Nie chcę dać. Ale daje nam te trzysta pięćdziesiąt złotych, no. Mieć, a nie mieć. Ale czy to sprzedawać, to tak fajnie wygląda. No to do następnego. Jadę na pasiekę. Trzeba przewieźć parę rzeczy. Między, między innymi zabrać miodarkę. Wytapiarkę wosku, przepraszam, żadna miodarka. I to będzie z głowy, ale pakowania jest więcej. Zabieram te kraty, które zużytkuję. Worki z gruzem, a panele rzucone tylko, żeby nie pozarysować auta. Ja już dojechałem. Cywilizacja do wujka dotarła. Co prawda nie ma gdzie zjechać na bok, ale płyty jumbo są na drodze, ale u wujka jest, no nie widać, po, o, pełno błocka, więc cztery worki gruzu wyrzucę. Zawsze coś, ale to jest nic. Susz się suszy, suszy. Już jest suchy, tylko leżakuje, magazynuje się. Przywiozłem te dwadzieścia dziewięć kilo worków, miodarkę. Wiecie, że zapomniałem, ile tu jest kilo puszek. Co prawda, o, choinka, zastaw... choinka zastawiona, ale wujek jej na pewno nie ubierze. Więc wyciągnę te puszki i sprawdzę jeszcze raz. O, nie wiem, co to jest. Jedna puszka wylatała. O, stąd chyba. Ciekawostka, patrzcie, w tym worku jest dwadzieścia trzy kilo, a on jest pełny, nie? Ale był dotąd, było pięćdziesiąt pięć. W worku, gdzie mi się tam trzy kilo zmieściło, patrzcie, w tym jest trzynaście, w tym jest piętnaście, w tym jest, no to jest duży worek akurat, ale gdzie takie worki fajne? osiem, osiem, tu pięć, będzie o trzydzieści kilo w tym worku i w tym worku jest siedem, tu to pierwszy worek, co przywiozłem, tu siedem kilo napisane na opasce. Więc już to ważymy dalej, będzie wiadomo. trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dziesięć, sto dziesięć, sto czternaście, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści jeden, trzydzieści jeden, trzydzieści jeden plus sześć, sto trzydzieści siedem, trzydzieści siedem, sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć i osiem, sto pięćdziesiąt siedem. Tak wygląda sto pięćdziesiąt siedem kilo puszek. Tu nawet raczej nie będzie tego Big Baga. A może, chociaż jak się, patrzcie, jakie szczeliny są, to niepełny Big Bag, taki normalny tonowy. Więc ile mówiłem? sto dwadzieścia osiem plus dwadzieścia dziewięć. sto pięćdziesiąt siedem, tak? Ale fajnie, no poukładałem też, to zawsze inaczej wygląda. Jeszcze jest miejsce, żeby przywieźć nowe. piętnastego grudnia, kiermasz świąteczny. Szedłem na kiermasz, widzę, leży pół futryny, aluminium, kabli i reszty nie widziałem, ale mówię, wracam, wezmę. Córka mówi, tata nie. Dobra, to dzieci do domu i wróciłem po to, nie? Trochę aluminium, trochę miedzi. <clears throat> Futryna była oklejona i obita regipsem i wyrównana na kąty proste. Mały młoteczek, nie wiem ile on ma, pół kilo. Ładnie to zrobił. Byłem na kiermaszu świątecznym. Wrzucę zaraz jakiś drobny filmik albo zdjęcia. No i jasełka dzisiaj w przedszkolu były. Pojechałem jak barbarzyńca. Wszystko z młotkiem. Jest pierwsza stal, pierwsza, druga, po pierwszą zapomniałem, nie? Styczniki, żeby se podubać w domu. Zaraz się zajmę resztą tych bezpieczników. O, tam jakiś stycznik się ukrył. I to wszystko zabiorę na święta.